To chyba wszyscy ready?
To zaczyna. To wuja może zacznij, nie zaczynałeś dawno.
No nie, proszę, bo ja ledwo żyję jeszcze.
<laughs> Dobra, i to jest piękne rozpoczęcie.
Ej, czekajcie, bo ja streama włączyłem zamiast włączyć ten.
Nice. Witam bardzo serdecznie wszystkich widzów kanału Koza Sport.
O! <laughs>
Siemano.
A na YouTubie?
Dzień dobry, ale witamy też wszystkich widzów ekipy Fantasy, bo jesteście właśnie na tym kanale i dzisiaj będziemy się dzisiaj śmiać z śmiesznych rzeczy.
Już wyłączyłem. Czekaj, bo ja muszę włączyć nagrywanie. Poczekaj, czekaj, czekaj, czekaj. <laughs> Pożar! Kłopoty ekipy!
Dzisiaj, moi drodzy, gramy w MakeItMeme, czyli bitwę na memy. Zasady są banalnie proste, każdy z nas ma 120 sekund na to, by z losowo podstawionych obrazków stworzyć śmieszny, życiowy czy jakikolwiek inny mem, z myślą, że za chwilę będzie oceniany przez jury, którym w tym przypadku będzie reszta członków ekipy. Klasycznie głosując łapką w górę uznajemy, że mem był dobry, w dół, że słaby. Trzecią opcją jest mech, która unieważnia twój głos. Zostaw łapkę w górę i subskrypcję, jeśli chcesz drugą część MakeItMeme.
A nie, już jest tam pierwsza runda, dobra, już jest.
Ale
Okej.
<laughs>
gówno mem jakby.
Okay. Champions for...
Gówno mem. Mech, mech, to jest mech, to jest
No okej, okej.
Mech.
mech, to jest mech, to jest mech.
Mech, mech.
W dół.
I najgorsze, że to jest moje mech, nie?
<laughs>
Totalnie jakby...
<laughs> O nie!
Ale ja nie wiem, jakbym zagłosował na swoje, tak szczerze, nie?
Dobra.
Nie wiem, totalnie nie miałem pomysłu na to, jak to ukręcić. Kamyk z nową regularną stronę.
<laughs> Jest.
<laughs> No, to jest zabawne, to jest zabawne.
Dobre, dobre, aczkolwiek inny obrazek bym chyba do tego tak delikatnie dobrał.
<laughs>
Ale ja daję upvote, upvote.
Ale też, tutaj też daję upvote.
Dev nisko zawiesił poprzeczkę, nie? Więc...
<laughs>
Tak, tutaj jest jakby...
Tak, tak.
Gorzej być nie może.
Zobaczmy dalej.
No, następny meme.
Cześć widzowie, siemano. Lachu nie było takiego ostatnio
Ej, ale tak nie jest!
<laughs> Dobra, dobra.
<laughs> Ale
Ale pierwszy raz gram dzisiaj w te memy, kurde.
tutaj
Pierwszy raz.
<laughs>
to jest dobre, aczkolwiek tutaj chcę zaznaczyć, że to jest jedna mewa. Tu powinno to być tak zrobione.
Ja wiem, ale nie miałem w ogóle pomysłu, co dalej, więc...
Kurde, ej, nie zdążyłem upvote'a dać. Ten brzydki zapach to nie kanalizacji. <laughs>
Jezus Maria.
Co?
To jest dobre. To jest
Dobre w cholerę, no.
Ja.
dobre.
To jest top, to jest top.
Kasia tak wygląda, jak jej muszę powiedzieć, że jeszcze dzisiaj wieczorem muszę popracować.
Taki obrazek to jest fajny, a nie...
<laughs> Mniej więcej to tak wygląda mniej więcej.
O.
Gdy przez przypadek odpaliłem
<laughs>
A to już mamy dwóch takich gagatków.
Dobra. Dobra.
Doskonały.
O
Ej, ja chcę
Dev tak kiedyś zrobił.
kurde.
powiedzieć tylko, że ja się zorientowałem, a nie nagrywałem całego odcinka w ten sposób, jak niektórzy.
To prawda.
Dobra, tam w górę.
Ja pierdzielę. No dobra.
Pamiętam, jak Dev odpalił, kurde, live.
Dobra, czas na drugą rundę.
Coś było, coś było. Druga
Aha,
Ale to jest
runda, no
Ale
ciężkie.
tutaj.
wyniki? Od razu? Okej.
No,
A.
O!
tutaj minus 250 punktów.
Ty, to jest to samo.
No i dobrze, no i dobrze, no i dobrze.
<laughs>
Należało mi się.
No,
<laughs>
Dev na minusie.
dobra.
Nie dokończyłem tego mema, to jest mój, możecie zdownvotować. Nie dokończyłem
Dobra, dobra, tutaj
No
tego mema, bo...
ktoś dał mi minus ten, na minus 6, to ja tak samo tutaj minusuję od razu, jeśli
nie, no nie.
Nie,
No nie.
nie będzie śmieszne.
musicie zminusować. Ja nie, kurde, miałem tak dobrego mema, którego tak zrąbałem, nie?
Ja też miałem dobrego, a w ogóle nie miałem pomysłu.
No. Najgorszy jest ten stres, kiedy wiesz, że ktoś, że dużo ludzi to obejrzy i nie wiesz, czy to jest po prostu zabawne, czy to jest cringe, nie?
<laughs>
Kiedy leci tych z marką odzieżową.
Tak, nie, no
Ten mi się podoba, ten mi się podoba.
<laughs> To <laughs> jest dobre.
To czyli... A jest coś bez mema jeszcze, czy nie?
Ja nie mam mema.
No ja też nie.
Ja. Aj, czyli słaba runda.
Ja miałem świetne, ale nie miałem w ogóle.
Ja nie wiedziałem za chuj co wpisać. O nie!
<laughs> Jezus Maria, nie!
Ojej!
Właśnie, żeby nie było, ja też chciałem powiedzieć, przyznać się do czegoś, że ja zmieniłem jeden obrazek, ale dlatego, że była tam, nie, nie możemy.
A to ja też, a nie możemy?
Nie.
Ale nie, dlatego ja zmieniłem, bo była nieprzychylna, nie, chodzi o to, że była nieprzychylna, bo była postać, która jakby jest z Rosji
No to ogólnie ta runda jest chyba do No, no.
A, spoko.
główna, więc uważam, że to nie
No.
Bardzo dobrze.
powinno się...
Ja nie wiedziałem, co tu dać.
No, anyway.
Chciałem coś
Panowie, to
Co? Ale czemu to jest
wykombinować z tym, że Dev dawno...
słyszysz?
puste?
No to skipnijmy tą rundę.
Bo ja nie zrobiłem, nie wiedziałem, chciałem napisać, że Dev nie dodałem filmu czy coś, a to takie by było.
<laughs> No, anyway.
No,
No.
Ja bym skipnął tą rundę po prostu, bo i tak nikomu nic nie wyszło.
ja też właśnie zmieniam zaćmę.
O, nie wiem, że no.
Nie wiem.
Żałuj.
<laughs>
No. <laughs> Ale w sumie to śmieszne.
<laughs> No nawet tak, no.
To jest w miarę, no.
No jak śmieszne, jak puste.
To jest takie mech bardziej niż śmieszne.
<laughs> Ale takie...
No takim, no...
Lachu, ja nie zrobiłem w ogóle, więc nie możesz być ostatni.
No, ja tak samo, wiesz.
No, nie, no skipnijmy to po prostu i tyle.
No, to ta runda była rozgrzewkowa, trzecia runda. Znaczy rozgrzewkowa, taka do rozgrzewki.
<laughs> Druga rozgrzewkowa.
Tak. No, wygrał Marka Odzieżowy.
Wow, 500 punktów, nice!
No a ten jeden był spoko z tym ekipą. <laughs> O, dobra, ja daję w górę. Daję w górę.
To jest...
Ja nie mam.
Regularna seria Kamyka.
Ja jestem za...
Okej.
<laughs> Aj.
Okej.
No, ale nieraz Jcob tak jest, że nie pykniesz,
No.
Ale znaczy, jestem za tym mimo wszystko chyba, żeby zmieniać jednak memy, jeżeli jest taka szansa, bo
nie?
Plus jeden trochę,
Dobra, no.
w tym,
plus jeden. Zrobię sobie do trasie.
<laughs> O Jezus Maria.
<laughs>
To jest dobre.
O shit, to jest git, no, to
Dobra, dobra.
To jest dobre.
jest gitowa.
To jest ten samo Grejkoza?
Nie, ale mój samograj też jest o tobie.
Dobra, w porządku.
<laughs> Jezus Maria.
Nie, to możecie mi...
Dev, you serious? Dead serious.
Nie, to nie jest mem.
A tylko było def.
Okej.
To było mega ciężkie, bo, moim zdaniem, bo musiałem podpisać postacie i napisać jakieś zdanie, nie?
Widzę tutaj...
I mam po angielsku to raz, a dwa...
Wystarczyło, żebyś zamiast dev napisał Wibę i <laughs> byłoby idealne.
Dead się.
O nie!
<laughs>
O nie! Ja.
Dobrze, dobrze.
O, może.
To był samograj.
O!
<laughs> O, dobre,
To jest dobre.
Dobra, dobra.
no.
<laughs>
Oj, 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 oj.
No i teraz inside joke. Trochę.
3, 2, zaraz się dowiemy.
Oj, wysprzęglił się, że to jego.
A, to już. Zobacz.
Ja zapomniałem głosować.
<laughs> O Jezu.
Nie. To jest takie... To jest bardzo inside. Dla mech.
No to mówiłem, że to jest inside joke, nie?
Oj.
Trzeba było napisać, nie ktoś, tylko że Damiana tam wstawić albo coś.
<laughs> Oj.
Nie!
No i co, przegrałem!
Yeah.
No nie! <laughs> Słaba ta gra, weźcie
Easy.
Ja...
zmieńcie. Lachu, najlepszy memiarz w ekipie, no nie wierzę, że Lachu jest najlepszym memiarzem.
Wow! Ale tam styrali, kurde, Jacoba, minus 750 punktów.
No. Ale tak drugie miejsce. No nie, no bo mówię, nie, totalnie miałem jakby...
A to dawaj jeszcze, kurde, bo tam to słabe.
Jeszcze raz, dobra, no to zacznijmy.
Jeszcze jedna ta rozgrywka.
Ale teraz możemy zmieniać memy. W sensie, jeżeli nam nie
No, moim zdaniem...
Dobra.
pasuje, możemy zmieniać mema.
Możemy zrobić tak, no.
Dobrze.
Możemy zrobić.
A, ale lipa, ja nie mam.
<laughs> A, dobra, Dewik jesteś.
Kurde. 5 wszystkich. Jest tak
A.
A, ciężarki, nie no, to jest me, to jest me, to jest me.
rzeczywistość. 5 przez Eee.
Ja wiem, jakby, nie wiem.
Czyżby ta runda była niezbyt...
Najlepsze jest to, że odświeżałem, stary, i to mi się wyświetliło chyba z dwa razy, nie? Jakby miałem to na start, później miałem to w połowie i miałem to jeszcze na końcu, więc tutaj
Tak? A.
Ja zrobiłem mema bardzo branżowego.
jest chyba bardzo mało memów.
To jest mój mem, on jest bardzo branżowy.
No, <laughs> to jest
No, to jest prawda, no, to jest prawda.
No jest.
Jeszcze zrobiłem wersję dla widzów, żeby oni zrozumieli i po lewo było fifacze w sierpniu, a po prawo fifacze po premierze FIFA.
No tak, to trochę.
To też dobre, no.
No.
+1.
Zobaczmy next mema.
I...
I...
Chyba to za przedlewem.
<laughs>
O Jezu!
<laughs> A, dobre, dobre,
No to było bardziej prawdziwe.
To jest dobre, dobre.
dobre. Zajebiste.
<laughs>
Zajebiste.
Kurde, ale tamta runda...
Ej, ale to my przed live'em charytatywnym popieramy wojnę, czy o co chodzi?
No, ciekawe.
<laughs> O Jezu.
O nie.
Ojej. No to jest puste to jak coś.
Okej.
No właśnie, no weź wymyśl całą historię.
<laughs> No, to w 2 minuty ciężko, ale to trzeba coś.
Znaczy, myślę, że tak wyglądają te rozmowy Kamyka, które słyszymy. <laughs>
<laughs> Tak, za nie.
<laughs> +1.
No dobra, next.
YouTube.
O Jezus Maria.
YouTube.
Kurde, nie wiem, jakoś mi ta runda tak...
Oj. <laughs>
Znaczy to jest takie mech w sumie, to nie jest ani na minus, a...
Poprzednia była dużo, dużo bardziej edgy i ciekawsza.
Tak.
No to wiesz, najwyżej się...
Ta.
Trzeba jechać po bandzie, panowie, jak coś to.
Najwyżej Dev wypierdzieli to co stypiarskie.
Jedziemy po bandzie?
Tak, to.
Powiedział Robert Kubica. Przechodzimy do kolejnej rundy.
No może dla widza mogę to nie być.
Kurde, najgorsze jest to, że jak jest angielski mem, w stylu angielski napis, to potem jakby źle się to czyta, jak po polsku piszesz, nie?
Emotional damage. To ja czuję emotional damage.
Moim zdaniem.
Mhm, no, coś w tym jest, coś w tym jest.
No tak.
Że te obrazkowe memy, w których można wszystko jakby albo powiedzieć, nie? Są, zawsze będą lepsze trochę. Ale już miałem dwa odświeżenia i się bałem, że potem już nic nie trafię na pewno.
A ja nie odświeżałem teraz, poszło od razu.
Ta, może tak być. Ja też z pierwszym, ale mówię, mogłem mocniej.
Właśnie najgorsze jest to, że jak widzisz obrazek i nie masz od razu na niego pomysłu, to im dłużej będziesz nad nim dumał, tym po prostu twoje pomysły będą gorsze.
Jesus. O Boże, no nie mam...
Znaczy ja coś wymyśliłem, ale też miałem coś takiego, że to był mem z
Mhm.
Nie, no
potencjałem, ale bałem się go ten.
Poległem.
To jest dobre.
Poległem.
To jest dobre, to jest dobre.
<laughs>
To jest dobre.
To jest dobre, to jest dobre.
A, to jest dobre, to jest dobre. To jest, no, to jest dość rel, to jest rel tak zwany.
Ale widzowie też wiedzą, to jest.
No.
No. Jest. Life. O, okej.
O, ja jestem któryś na emocjach tu gra.
No, na emocjach.
No, dam up vote'a,
Na emocjach zagrane.
O.
ale czuję, że wyżebrany, nie?
No trochę, trochę.
No dobra, no. <laughs> No dobrze.
<laughs>
Który to taki, kurde?
Ja.
No, wiedziałem.
<laughs> Chcę wygrać teraz.
A, tak.
Okej.
A to jakaś, ej, a to najdłuższa seria w historii była.
Znaczy,
Najdłuższa seria.
ja za dużo już tych żartów, jeżeli chodzi
A ile?
No, to jest.
o...
No ale to mówię, to jest pierwsze, co mi przyszło na myśl i jakby bałem się przeklikać dalej, nie?
Ja...
Ja widziałem, że to jest potencjałem, ale totalnie.
No właśnie, bo najgorsze, że nie wiesz, co trafisz dalej, nie? I może być jeszcze gorzej.
Dokładnie, no.
<laughs>
A...
Dobra, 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 dobra.
<laughs>
O nie, za dobre.
Dobra. No. Oh shit. No dobra, to akurat było fajne. A czemu ten? Brakuje mema chyba czyjegoś?
Nie.
Mojego brakuje.
Aha.
Czemu?
Nie miałem w ogóle...
Ej.
Zaćmę miałem, totalnie.
Ej, to zajebiście.
Na 5 memach nie miałem nic ten.
Ej, ale chłop uniknął punktów minusowych. Co to za scam?
Ale ciekawe, bo
Ty, bez kitu.
No, właśnie. No.
ja zostałem na ostatnim i mi się czas wyczerpał.
Co to za scam?
Nie kumam czemu nie... A dostałem minus 500 za brak meme.
Nie wrzuciło po prostu. A.
Nie.
A, nie.
A, okej.
Tak, miałeś 750.
Nie, nie dostałeś chyba.
Nie, koza, masz 250.
Tak.
Aha, nie, czekaj, miałeś więcej, nie?
Ale miał za tamtą rundę, miał więcej.
Ale minus 500 za rundę dostałem.
A, dobra, no to co, ostatnia runda, tak?
<laughs>
Nie.
Kurczę, był dobry potencjał.
Jest dobre. Lachu się tylko nie wyciśnie ten. O, jest. Dobra, dobra, dobra.
Śmieszne.
No, to jest...
Jest okej. Takie między
Jest
Jest okej.
mecha łapką w górę.
okej, jest taki, jest...
Ja no mech.
To jest właśnie takie chyba pomiędzy.
Ja jestem pewny, że gdyby N3jxiom zobaczył mój mem, ryczałby ze śmiechu bardzo, bo jest bardzo relatable. I to jest to.
<laughs> O Jezus Maria.
<laughs> To jest, no.
Czekaj, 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 czekaj,
To jeszcze
A,
czekaj.
6 lat
okej.
Aha, dobra.
temu, 7? O
O
To jest
Jezus.
Jezu.
dokładny opis tej sytuacji, dokładny, nie?
Katowice kolorowane.
<laughs> Dosłownie.
To musisz
<laughs>
Katowice koloryzowane, no.
kontekst widzom wyjaśnić.
Musisz to Kornelowi podesłać.
Nigdy swojego psa z łóżka tak nie wyrzucałem jak Dewa wtedy, nie? Po prostu.
Dev próbował, nie miał gdzie spać, próbował kłaść się u każdego.
O Jezus Maria.
<laughs>
Końcelec.
Sprzedawcy końców?
No.
O, to ładnie.
Chcesz
To Dev robił na
Ja
promować takie rzeczy?
100%.
dam mech, bo nie popieram.
O.
A ja dam łapkę w górę.
Nie.
Ale tutaj ten, jakby miałem, nie pamiętam, jak się nazywał ten pierwszy, bo to bardziej byłoby rel, jeśli chodzi o.
To jest easy przecież, kurde, zawsze spać.
<laughs>
<laughs> Za wszystko.
Najbardziej mnie bawi, że to jest naprawdę Dev na tym zdjęciu, nie?
Tak.
<laughs>
Nie no, spoko, mi się spać nie chce.
<laughs> O.
O Jezus Maria.
Nie.
Uuuu.
O Jesus.
Nie.
<laughs> Kurde, nie wiem co dać.
No ale to jest trochę taki... Znaczy...
Kurde, panowie, myśmy są słabi w memy chyba, mi się wydaje.
No chyba to już za starzy jesteśmy.
Wydaje mi się, że trochę chyba to...
Właśnie chciałem powiedzieć, że ten odcinek, jakby, jeżeli któryś z nas zastanawiał się, gdzie jest granica pomiędzy byciem boomerem a nie, to już ten odcinek nam uświadomił, że dawno jesteśmy za tą granicą, nie?
Ale zagrałem wam na emocjach, wszędzie używałem live'a charytatywnego i pierwsze miejsce, 2,5 koła punktów, tak jest.
Kliknij tam.
Panowie, mimo że... Ej,
A life hard... Ja też, znaczy, wszędzie można by life hard gdzieś wcisnąć, to jest
A to
Tak, tak.
cheat code.
monotematyczny.
Co powinno być, że life hard powinien być nieużywany.
mimo, że mam crusha na swoją postać z Fortnite, to jestem boomerem, to trzeba sobie jasno
Tak?
Dobra, czyli się
powiedzieć.
Klikamy to jeszcze, czy już nie?
okazało, że jestem cringerem odcinka, proszę bardzo. Kamyk 2,5 tysiąca punktów, a ja minus 250.
Słyszysz?
Zajebiście.
Weź tam kliknij jeszcze jedną.
<laughs>
To po lewo nie ma za bardzo sensu, ale tak sobie wyobrażam Kamyka w tych wszystkich Pragach i tak dalej, jak tam jeździ. <laughs>
Ale też chyba taki na szybko coś robione ten memik, co?
Okej.
Pod koniec.
Co?
O, dobra.
Pod koniec ten memik taki chyba na szybko robiony, tam widziałem, że ten...
O Jezus Maria!
O nie!
Jezus Maria!
O
Kto to
Ale to
nie!
zrobił?
jest...
Nie!
Ale to jest dobre! Ale to jest...
Plusa daje.
O Jezu.
Kto to zrobił?
Muszę przyznać, że za pierwszym obrazkiem siadło, nie?
Który taki?
To ja teraz, ja wszystkie teraz downvotuję, żeby pokazać, jaki ten mem był dobry, nie?
Ojej.
W sensie, tu musi być znaczna
No.
Kto ma wiedzieć, ten wie.
Jezu!
Teraz napierdalamy ręką w drzewo.
Kamyk,
O, nie.
Ja na wszystkie daję mech, bo to
ty robiłeś kiedyś serię, no nie?
Ale jakby nie
Z Minecrafta.
Jacoba było za dobre.
kojarzę genezy tego, więc daję mech.
Nie kojarzysz? A to musisz nadrobić.
Nie, nie.
Przecież nie wiem, czy nie usunąłem tego.
Jezus Maria.
W sumie ze streamami.
No, tak wiesz.
Pierwszy miesiąc by się zaliczyło.
To.
No właśnie.
Pierwszy miesiąc 300
Trzy.
I ostatni memik.
godzin.
Ostatni memik, co my tu mamy?
Zobaczmy.
O nie. Słuchaj.
To jest dobre, to jest dobre. Ale w ogóle tematem przewodnim jest Kamyk dzisiaj i chyba trochę ja.
Jak coś, to ja to wymyśliłem.
Doskonałe!
<laughs>
Ej,
Serio?
Doskonale.
doskonałe! Aż daję w górę.
Autodis tak zwany.
Ja nie, no.
Aczkolwiek tak Jcob zasłużony
Ale ten jest najlepszy. Dzisiaj chyba
No, tutaj topowy
win.
ogólnie najlepszy.
mem.
O.
Topowy memik.
Piękne, piękne.
Fagata.
Jakuba.
Chodź, nie zrobię ci krzywdy.
I ten Stew jeszcze taki bezbronny tam sobie siedzi. Tak.
<laughs> Nie.
No Fagata też jakby pasująca w obrazku, nie?
Ja się nie zdziwię, jak to będzie gdzieś latało dalej, nie?
Jeżeli chodzi o ten.
Że ten mem pójdzie gdzieś po prostu dalej, nie?
Ojej, co jest, stary?
Ale chcę powiedzieć jedną rzecz. Jedną rzecz chcę powiedzieć, w ogóle zastanawia mnie okoliczności robienia zdjęcia do tego mema, nie? Jak to było?
<laughs> To prawda, to prawda.
<laughs> To jest ciekawe.
Dobra, lecimy.
To była dobra runda.
Przeskipowałem wszystkie, stary, i totalnie nie miałem pomysłu na żaden.
No nie, ja...
Czyżby runda do skipnięcia?
Nie, ja jestem zadowolony ze swojego.
Nie, zaraz zobaczymy.
No zobaczmy.
Koza mówi, że będzie git.
<laughs> To jest dobre, dobre.
O nie, dobre.
Ty, ale Kamyk czasem coś przymontował, kurde, pamiętam.
No. Ta, czasem coś tam wyjdzie, wiesz.
Były tam czasem zlepki.
Jakieś memy z 2.7, coś tam, wiesz.
Coś tam było, no.
Jakaś stłuczka, jakieś coś.
Czemu są 4 memy tylko?
Da.
No bo mojego nie ma.
Ktoś nie dał.
<laughs> A.
Ten jak śmieje, kurde.
O, to jest dobre. To jest dobre.
To jest <laughs> zajebiste.
Jak coś, to też ja. O Jezus
O!
O nie!
Maria!
Nie!
Który to zrobił, Koza?
Ale to nie jest, jakby to nie jest top, bo tutaj ten, to nie jest łapka w górę, bo nie chcę.
O!
Dla mnie łapka w górę.
True as fuck.
Ale dam za ten, za kreatywność.
Czyli jest śmieszne.
O.
Skoro Dev powiedział, to nie jest śmieszne, to jest śmieszne.
To jest prawdziwe wtedy na 100%.
Dobra.
Kara za brak mema, minus 500.
Następny.
Top mem.
No ta runda jest spoko.
Nie, muszę skipować, bo czasem jest lipa.
Ej, ale czemu ten Kamyk nie ma tutaj tysiączka punktów?
Ktoś mi nie dał. Ktoś mi nie dał.
Oj.
No.
Oj, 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 oj.
Dobra.
Mi się wydaje, że ja dałem. Ale ja mam wrażenie, że ja na przykład klikam na wszystkich up albo ten, a potem jakby nie jest to sczytane do końca.
Dobra, let's go.
O.
Jezus, ja będę musiał chyba wyjść z tego swojego mema, no.
O Jezu.
<laughs>
O.
No w sumie trochę rel.
<laughs>
To
Dawno nie byłem w sumie, ale...
Myślę, że od czasu narodzin to tutaj jest Red Bull i kawa, nie?
No nie, no to są stare czasy. No to, no stare czasy.
Nie, właśnie ja tam się dużo wysypiam.
No.
Bardzo...
Myślę, że dużo pił. Dobra,
<laughs>
Ty znowu dev, kurde.
No.
nie. Dobra, dobra.
Spoko, spoko.
Ale przynajmniej wszyscy memy zrobili w tej kolejce, to też jest, wiecie.
To prawda. Ja zrobiłem taki bezpieczny bardzo.
Better kolejka.
Zobaczmy następnego mema.
<laughs> To był ten mój bezpieczny.
<laughs> O kur...
Dobra.
Trzeba było zostawić, podpowiedzieliby.
Tak, no, nagraliby z nami, wbiliby.
Ja gościka odpalić? Szybkiego.
Zobaczmy next mema.
<laughs>
<laughs>
A ty, bo on sam sobie to Rozumiem.
To jest doskonałe na każdej płaszczyźnie, nie?
Rozumiem.
Myślę, co w tym śmiesznego?
O Jezus.
Teraz to czaję.
Kurde.
Michał, nie oglądaj.
Rel. Rel.
Michał, wyłącz to.
<laughs>
Dobra, to ja czekajcie.
Michail.
A nie zdążyłem zagłosować.
Zobaczmy. Aj. No proszę.
Oj, Jcob wygrał.
Nice!
Jack.
Dostałem 1000 punktów!
<laughs> No to było dobre, to było
Wow! W
<laughs> Jaki
dobre.
końcu!
zadowolony.
W końcu się odbiłem, stary, po tych trzech rundach minusowych. <laughs>
Który to był ten twój taki dobry Kamyk?
Nice. Ten pierwszy, ten czekaj, kurczę. Nie pamiętam, to chyba w pierwszej rundzie.
Ten, nie, twój był o końcach.
Tak, to ten na samym końcu, co najmniej punktów zrobił. To było dobre, wydawało mi się, że to było dobre.
Bo Lachu chce na tapetę pobrać, bo się da pobrać.
<laughs> Wszystkie memy, nie
Nie, ale
Nie, to najlepszy
no, pierwszy mem to jest jakby...
najlepszy, absolutnie najlepszy był PewDiePie i Fagata ze Stew, nie? To...
No, to jest akurat true.
Niedościgniony top to był.
Ale bardzo fajnie się gra.
Piękny, piękny. Ale myślę, że to poszło dobrze. To poszło ładna runda, będzie co wycinać, także Dewik.
Dokładnie, dokładnie. Szkoda, że jakby nie
Dokładnie.
Także Dewik o 12 w niedzielę będziesz miał co robić.
podsumował.
<laughs>
11:59.
Szkoda, że nie podsumował na przykład wszystkich rozgrywek, nie? Jakby byłoby wiadomo, ile kto tam po prostu do
To byłoby też spoko.
No to musielibyśmy na przykład właśnie na 9 rund zagrać.
punktów.
No ale to może następnym razem, jak widzom się spodoba.
Ale tutaj widzę, że o stypiarzy w ekipie walczy dwóch ojców w tym przypadku. Czwarte i piąte miejsce, możemy sobie przybić piątkę po prostu z wujkiem.
Coś, co?
Ale wydaje mi się, że brakuje nam tutaj N3jxioma i jakby następny materiał z Nexiomem to będzie sztosio.
Kamyk, czy jest coś, o czym nie wiemy? N3jxiom jest memiarzem.
Memiarzem, on jest totalny, no także myślę, że będzie żałował, że go nie było.
No, N3jxiom jest memiarzem. Dobra.